Rola Kaszubsko-Pomorskiej Szkoły Wyższej w kształceniu przyszłych kadr pielęgniarskich jest nie do przecenienia.
Potrzeby, które są związane z pielęgniarkami, dzisiaj realizuje szkoła, czyli kształci pielęgniarki, które tutaj uzyskają tytuł licencjata, będą mogły pracować także w naszym szpitalu w Wejherowie, a to bardzo ważne.
Mamy wspólne cele. Chcemy profesjonalnie wykształcić kadrę, która będzie pracowała w naszych szpitalach. Kadry nam bardzo brakuje.